Trochę jest w Kościele takie zakłopotanie za każdym razem, jak czytamy ten rodowód Jezusa. No bo co tu powiedzieć, nie? Wymieniamy tych wszystkich przodków od Abrahama tutaj akurat do Jezusa i co my mamy z tego? To jest niesamowita sprawa z tym rodowodem, bo wśród tych wszystkich imion, tych ojców, praojców aż do Abrahama są różni ludzie. Mam na myśli to, że byli sprawiedliwi, można powiedzieć wierzący, ale byli tacy, których nie, nie można się chlubić. Zwłaszcza po Dawidzie, tam są ci bezbożni królowie. I to wszystko są przodkowie Jezusa Chrystusa. Pójdziemy teraz głębiej. Jezus to jest taka bardzo głęboka myśl Kościoła, ojców Kościoła, Leona Wielkiego, że Jezus Chrystus właśnie stając się człowiekiem z Maryi, jak to jest przecież napisane w tej Ewangelii, On wchodzi w całą to, to drzewo genealogiczne ludzkości. Można powiedzieć każdego człowieka, i dobrego, i złego. Znaczy, że i, co, i teraz pójdziemy tak bardziej praktycznie. Na co ja z tego mam? Otóż popatrzmy, że my w swojej praktyce takiej tutaj naszej katolickiej, polskiej też to robimy. Bo na przykład wymienianki, czyli gdzie wspominamy przed mszą świętą niedzielną naszych zmarłych. Jest też taka lista przodków. Każdy ma jakichś przodków przecież. I w rodzinach różnie bywa. A mimo to modlimy się za tych wszystkich przodków. I chodzi o to, żeby zrozumieć ważną rzecz, że Jezus właśnie po to przyszedł, żeby te nasze rodziny, można powiedzieć pokoleniowo, uzdrawiać. I zobaczcie, że to może działać nawet do tyłu. To znaczy, że jeżeli na przykład z pokolenia na pokolenie przechodzą różne rzeczy i dobre, i złe, prawda? To jest, to nawet wiedza o tym wie, prawda? Że można dziedziczyć coś, przenosi się w rodzinach. To jeżeli ja w Jezusie, w Jezusie Chrystusie mam wiarę i modlę się i proszę Boga o uzdrowienie na przykład czegoś rodzinnego, to to może działać do tyłu. Czyli ja modlę się za tych moich przodków.
Albo inaczej mówiąc, mocniej nawet. Nawet jeśli dziedziczę w sobie coś słabego od moich przodków, to się to może na mnie zatrzymać i nie pójść dalej. Rozumiemy się? Nie ma czegoś takiego, że ciąży jakieś przekleństwo na rodzinie i zawsze będzie. A się Jezus przyszedł przerwać ten łańcuch ludzkich nieszczęść, ludzkich chorób, tych zniewoleń. On po to przyszedł, żeby odnowić ludzkość także w tym, co my przeżywamy w rodzinach, między nami. I na koniec powiedzmy tak. Jakub był ojcem Józefa, męża Maryi, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem. Tu się powtarzają pewne imiona, które były po Abrahamie. I yy, to pokazuje łaskę Bożego Narodzenia, że jeżeli my się pochylimy nad tym narodzeniem, to już za parę dosłownie, no, za tydzień nie, będzie, my się pochylimy z wiarą, z wiarą nad tym dzieciątkiem Jezus, to my się tak naprawdę możemy na nowo narodzić. Jakby niczym nie obciążeni, z duszą wolną, jak to dziecko Jezus. Ono przychodzi po to, żebyśmy my poczuli szczęście w naszych rodzinach, uwierzyli w lepszą przyszłość i, i zasmakowali już tutaj na ziemi, w naszych rodzinach, szczęścia niebieskiego i wiecznego życia w Bogu.